Witam Was serdecznie. Dziś mamy dwudziesty czwarty dzień września, środa. To kolejny dzień, w którym możemy wspólnie zatrzymać się na chwilę, by powierzyć Panu Bogu nasze troski, radości i intencje. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Odmówimy razem litanię do Krzyża Świętego, prosząc, by krzyż Chrystusa był dla nas źródłem siły i nadziei na każdy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami, Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. O święty krzyżu, broń nas, o błogosławiony krzyżu, broń nas, o cudowny krzyżu, broń nas, o krzyżu, drzewo życia, broń nas, drzewo uznania dobrego, broń nas, ozdobo całego chrześcijaństwa, broń nas, narzędzie naszego odkupienia, broń nas, źródło wszelkiego błogosławieństwa, broń nas, pociecho wszystkich strapionych, broń nas, postrachu złych duchów, broń nas, katedro cierpliwości, broń nas, obrono chrześcijan, broń nas, kluczu do Królestwa Niebieskiego, broń nas, ucieczko we wszystkich uciskach i pokusach, broń nas, nadziejo grzeszników, broń nas, światło sprawiedliwych, broń nas, odpoczynku doskonałych, broń nas, pociecho cierpiącego Kościoła, broń nas, chwało zwycięskiego Kościoła, broń nas, przewidziany przez patriarchów i proroków, znaku naszego zbawienia, broń nas, radości apostołów, broń nas, korono męczenników, broń nas, wesele wyznawców, broń nas, tarczo dziewic, broń nas, zadatku wiecznego szczęścia, broń nas. Krzyżu Święty, któryś był skropiony krwią Jezusa Pana, broń nas. Krzyżu Święty, któryś nam wieczną szczęśliwość przygotował, broń nas. Krzyżu Święty, któryś był godny nosić Zbawiciela świata, broń nas. Krzyżu Święty, na którym śmierć pokonaną została, broń nas. Jezu Chryste, ukrzyżowany Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, któryś cierpiał hańbę krzyża, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś Ojcu Twemu Niebieskiemu posłuszny był aż do śmierci krzyżowej, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś ciałem Twoim na krzyżu za grzechy nasze zapłacił, zmiłuj się nad nami. Jezu, który wyrok śmierci na nas wydany przybiłeś do krzyża, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś przez krzyż Twój zwyciężył szatana, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś nas przywiódł przez krzyż do wolności synów Bożych, zmiłuj się nad nami. Jezu kapłanie, któryś przez własną krew do świątyni wstąpił i dla nas wieczne zbawienie uzyskał, zmiłuj się nad nami. Jezu, który ze znakiem krzyża przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu, od grzechu wszelkiego, wybaw nas, Jezu, od zasadzek nieprzyjaciela wiecznego, wybaw nas, Jezu, od wiecznego potępienia, wybaw nas, Jezu, od bojaźni śmierci, wybaw nas, Jezu, przez krzyż Twój święty, wybaw nas, Jezu, przez pięć ran Twoich, wybaw nas, Jezu, przez krew Twoją, wybaw nas, Jezu, przez śmierć Twoją, wybaw nas, Jezu, my, grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu, abyśmy zawsze byli prawdziwymi miłośnikami Twego krzyża. Ciebie prosimy, abyśmy w niczym chwały nie szukali, tylko w krzyżu Twoim świętym. Ciebie prosimy, abyś nas mocą Twego krzyża świętego od wszelkich niebezpieczeństw ciała i duszy uwolnić raczył. Ciebie prosimy, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Boże, Ty w zgorszeniu krzyża objawiłeś swoją niewysłowioną mądrość. Spraw, abyśmy do głębi przeniknęli chwałę męki Twojego Syna i z ufnością chlubili się Jego krzyżem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam za dzisiejszą wspólną modlitwę. Niech Krzyż Święty przypomina Wam o miłości Boga i dodaje odwagi we wszystkim, co Was dziś czeka. Zachęcam Was, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i udostępnić ten film innym, by także mogli się modlić. Spotkajmy się jutro o szóstej rano. Zostańcie z Bogiem.